Gelusiek, lecisz z freestylem. Z freestylem, bez żadnego bitu, ja nie mam dynamitu, więc lecę, spotykam typa, który ma tą koszulę, a ty zapinałeś moją matulę. Dzień dobry. Dzień dobry. Słyszysz mnie? Stop. Ty napisaju mi Instagram. I G. O! No i widzisz, potrafisz myśleć. No, Karolina. Ty ładna dziewczyna jesteś. Dobra. Trzymaj się, Karolina. Widzicie? Jak zdobyć Instagrama po migowemu? Można wszystko. Gdy ci smutno, gdy ci źle, usiądź w ciemności, uśmiechnij się.